Witam serdecznie w Strefie Zdrowia. Dziś zaproponuję Wam kilka ćwiczeń, które będą fajnie wpływać na Wasze plecy, na zdrowe plecy. Dodatkowo zmobilizujemy do pracy nasze biodra. Pozycja takiej syrenki, tak jak widzicie, moje nogi oparte są o udo, stopa jedna, druga z tyłu. Oczywiście wszystko zrobimy symetrycznie na obie strony. Zaczynamy sobie od skłonów bocznych. Tutaj chwytamy się naszego podudzia, a tutaj wyciągamy się jak najdalej. Z jednej strony poczujecie, że jest Wam łatwiej zrobić ten skłon do boku, z drugiej troszkę trudniej, dlatego zrobimy na obie strony. Wyciągnij rękę i z drugiej strony. Tutaj w tej pozycji, jak będziesz wyciągać rękę, to biodro będzie chciało podnieść się do góry. Spróbuj skierować je w dół do maty, jak najniżej potrafisz. I wyciągnij bok. I jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Tak jest. I jeszcze raz. I dodamy sobie troszeczkę trudniejszy element. Nasza ręka idzie do tyłu. Robimy taką małą pompkę. I tutaj teraz skręcamy plecy do nogi jak wcześniej. I drugi raz. I skręt, i skłon. I trzeci. I skręt, i skłon. I czwarty. I skręt, i skłon. I piąty. I skręt. I szósty. I skręt. Kto może, podnosi następnym razem nogę. Cztery razy. Hop. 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 I jeszcze raz. Pięknie. Ręka z góry idzie sobie teraz troszeczkę dalej od maty i uginamy tylko przedramię. Uginamy tylko nasz ciężar ciała. Jednocześnie będziemy pracować tutaj nad tricepsem, czyli nasze pelikany tutaj troszeczkę popracują tym razem. Tylko uginamy przedramię. Staramy się, żeby łokieć był w linii naszej dłoni, ale jeżeli nie jest to dla Ciebie komfortowe, może być troszkę dalej.
Tak jest. I zatrzymaj. Teraz druga ręka wchodzi do gry. Sięgamy jak najdalej. Zobaczcie, jak tu pięknie skręcamy znowu plecy i otwieramy klatkę piersiową. Skręć jak najmocniej i otwórz klatkę. I trzeci raz. I czwarty. I piąty. I szósty. Jeszcze można popatrzeć za ręką. Siedem. I jeszcze raz. Osiem. Tak jest. Teraz ręce idą do tyłu. Na chwilkę spinamy pośladek, otwieramy biodro i opuszczamy. Spinamy, opuszczamy, spinamy, opuszczamy, spinamy, zostaw biodro w górze. Pamiętajcie też o barkach, żeby tutaj się fajnie odpychać dość aktywnie. I teraz idziemy do góry, rozciągamy, otwieramy to biodro i opuść. Napnij pośladek i przejdź na kolana. Poczujesz takie fajne otwarcie właśnie w stawie biodrowym. I jeszcze raz. I opuść. Teraz nogi są dosyć szeroko i tylko przekładamy sobie kolana. To jest takie bardzo fajne, proste ćwiczenie, które pięknie zmobilizuje nam biodra do pracy. Zobaczcie, jedna strona robi rotację wewnętrzną, druga rotację zewnętrzną. Kilka razy. I teraz zostawiamy sobie nogi po drugiej stronie i zaczynamy skłony, tak jak wcześniej, tylko w drugą stronę. I do boku, i do drugiego boku. Tu pamiętajcie, biodro idzie w dół, ręka jak najdalej, jak najwyżej, po skosie. I idziemy. Hop. I do boku. I wyciągnij. I do boku. I wyciągnij. I do boku. Fajne ćwiczenia na początek dnia, ale też takie relaksacyjne troszeczkę po ciężkim dniu na przykład. I jeszcze raz. I teraz moja ręka idzie do tyłu. Robię sobie pompkę. I teraz znowu skłon do boku. I drugi.
I skłon do boku. I trzeci. I skłon. I czwarty. I skłon. I piąty. I skłon. I szósty. I skłon. I siódmy. I zrobimy jeszcze raz, a ja przypomnę, że następnym razem podnosimy nogę do góry. Cztery razy. I skłon. Hop. I skłon. Jeszcze dwa. Skłon. I jeszcze raz. I skłon do boku. Nasza ręka z góry wędruje sobie teraz troszeczkę dalej. Druga może być na biodrze, może być gdziekolwiek. Tylko uginamy przedramię. Tylko pracuje nasz triceps i ciężar naszego ciała jest używany. Także musimy dać radę. Kilka takich ugięć. No jeszcze może ze trzy. I zostawiamy rękę. Teraz druga wchodzi do gry. Sięgamy bardzo daleko, bardzo, bardzo daleko, jak tylko możesz. I otwórz klatkę, popatrz za ręką. Dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. Super. Ręce idą do tyłu. Napięcie pośladka, otwarcie biodra. Odpychamy się aktywnie i puść. Trzy razy. Złap po prostu tą pozycję. Tu będziesz czuła, będziesz czuł rozciągnięcie. Hop. I jeszcze raz spinamy ten pośladek i idziemy na kolana wysoko. To jest właśnie to, to otwarcie. Bardzo lubię to ćwiczenie. Naprawdę dla osób, które dużo siedzą, jeżdżą samochodem. Super. I jeszcze raz. Najpierw spięcie pośladka, a później przejście na kolana. Pięknie. Łączymy. Możecie sobie usiąść w diamencie, czyli w takiej pozycji, jeżeli komuś jest wygodnie. Jeżeli ktoś może, siad skrzyżny lub tak jak ja. Jedna noga bliżej kości łonowej, druga troszkę dalej. Proste plecy, ręce na kolana i cztery takie okrążenia naszym tułowiem.
I w drugą stronę. Raz. I dwa. I trzy. Fajne na plecy. I cztery. Wdech i wydech. Tym razem plecy okrągłe. Puść luźno głowę. Pomalutku wracamy. Jeżeli siedzisz w siadzie skrzyżnym, zmień skrzyżowanie. Jeżeli jesteś w diamencie, zrób po prostu jeszcze raz to samo ćwiczenie. Cztery kółeczka w jedną stronę. Tak trochę mieszamy w zupie. I cztery w drugą. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I wdech. I wydech. Tym razem okrągłe plecy. Puść luźno głowę. I wracamy. Teraz zwykły wdech, wydech, wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w odcinku następnym.